Siema, kolejny punkt na mapie. Największe w Europie muzeum samochodów służących do transportu. Po co komu zbieżność w samochodzie? Dlaczego Francuzi nie potrafią jeździć? Ciężarówka jako studio nagraniowe? Sprawdź. Natrafiłem na to muzeum podczas swojej wycieczki do Wissembourga, do którego link albo okienko macie gdzieś u góry. Mieści się ono jakieś dwa kilometry od miasta i <laughs> można przy nim zaparkować cały zestaw. To jest po prostu sztos. Trochę o samym muzeum. Jest ono prowadzone przez ludzi z pasją, z zajawką, a nie przez pracowników muzeum. Czyli nikt tam nie pobiera żadnej pensji, żadnych pieniążków za rzeczy, które tam po prostu wykonują. Czy to jest koszenie trawy, czy zamiatanie parkingu, czy naprawy mechaniczne, czy lakiernictwo. Wszystko wszyscy robią po prostu tak o, bo chcą. Pewnie właśnie dlatego muzeum jest czynne tylko i wyłącznie każdą pierwszą niedzielę miesiąca, ale ja je odwiedziłem w sobotę ósmego czerwca, więc no tak jak powiedziałem wcześniej, muzeum jest prowadzone przez ludzi, a nie przez pracowników, czyli po prostu wystarczy być ludzkim. Podjechałem, powiedziałem, że jestem przyjezdny, że jeżdżę ciężarówką, że mega mocno mnie jara tematyka i że po prostu muszę wejść i obejrzeć eksponaty, które mają do pokazania. Zostałem zaproszony do środka, uiściłem opłatę dziesięć euro za wejście i w cenie nawet dostałem specjalne miejsce na rower, żeby się nie nagrzał, a lampa była naprawdę sroga. Całe muzeum to dwie ogromne hale i co dodaje, myślę, uroku całemu temu miejscu, to jest to, że to nie jest, tak jak wiecie, Muzeum Sztuki Pięknej, tak? Gdzie wszystko jest na maksa odpicowane i strach czegokolwiek dotknąć. Nie, tutaj czuć w powietrzu zapach oleju, który latami wsiąkał w posadzkę, można się potknąć o kabel od prostownika, a eksponatów można dotykać może z kilkoma wyjątkami. Oczywiście każdy eksponat jest warty uwagi. Można tutaj zobaczyć od dorożki po nawet Citroena X C. Ja wybrałem trzy najciekawsze w mojej opinii eksponaty, które mnie zaskoczyły o które musiałem dokładnie wypytać, które na pewno zmieniły w jakiś sposób mój punkt postrzegania motoryzacji. Pierwszy to Laffy S czterdzieści pięć, auto wojskowe z osiemdziesiątego ósmego roku. Podchodziłem do niego od tyłu i widziałem już od razu, od razu się rzuca w oczy, że no, na dwóch ostatnich ośkach to auto na pewno bieżność straciła wieki temu. Co się później okazało, tak ma być. To auto samo znajduje sobie najlepszą przyczepę. Podczas jazdy z większą prędkością koła po prostu samoistnie się prostują. Natomiast w momencie, kiedy na przykład podjeżdżamy pod jakieś wzniesienie, które jest w dodatku piaszczyste, to auto samo sobie odchodzi od zbieżności i auto samo sobie szuka miejsca, w które się może wgryźć i pojechać dalej. Zajebiste rozwiązanie. Numer dwa na mojej liście to nie samochód, a miejsce, w którym kiedyś uczyli się Francuzi jazdy. Były to symulatory. Każdy, kto chciał uzyskać prawo do prowadzenia samochodu mechanicznego, musiał przejść szkolenie na symulatorze. Była mu puszczana jakaś trasa na projektorze i on musiał po prostu jechać zgodnie z przepisami ruchu drogowego. I ja gdzieś rozumiem francuskie szkoły jazdy, no ja też bym Francuzom nie dał samochodu, zwłaszcza ucząc się. Oni już mając prawo jazdy nie potrafią jeździć, a co dopiero kiedy się uczą tego. No ale Francuzi jednak poszli dalej, czyli po przejściu gry komputerowej na symulatorze dostawało się prawo do tego, aby kupić sobie samochód i poruszać się nimi po drogach publicznych. No trochę słabo. I było tak nawet we wczesnych latach osiemdziesiątych. Czyli ci kierowcy, którzy w ten sposób zdali prawo jazdy, jeszcze jeżdżą po drogach. Trzeci egzemplarz to Superbus Pathé Marconi. Nazwa pochodzi od francuskiej wytwórni muzycznej, która w pięćdziesiątym pierwszym roku zaprojektowała tenże oto Superbus, a w pięćdziesiątym trzecim roku zaprezentowała go na dość znanej imprezie, jaką jest Tour de France. Superbus ten miał być mobilnym studiem nagraniowym. I można sobie wyobrazić, jak ta branża wtedy no naprawdę pikowała, bo to były czasy, kiedy tam no, rock and roll zaczął się rozwijać i takie tam różne. No jaki sztos musiał, musiało zrobić takie auto, będąc gdzieś tam na linii mety Tour de France, gdzie było od groma mediów, gazet, fotografów, reporterów, e, i przede wszystkim młodych artystów, którzy nie posiadali swojego studia lub po prostu nie było ich stać na to, żeby dojechać do jakiegoś studia. Co mnie jeszcze zaciekawiło w tym egzemplarzu, to jest sprzęg. To auto miało normalne siodło i starałem się znaleźć jakieś informacje, kiedy zostało ono użyte po raz pierwszy, jednak bez żadnych rezultatów, więc może któryś z widzów ma takie informacje, w którym roku pierwszy raz zastosowano sprzęg siodła. Podsumowując, ludzie, którzy prowadzą to muzeum, robią to z pasją. I z tą pasją dbają o to, abyśmy my, zwykli ludzie, mogli od czasu do czasu przenieść się w historii i zobaczyć, czym się wtedy jeździło, jak się wtedy pracowało, w jakich warunkach tak naprawdę się kiedyś jeździło. I trzeba im oddać za to naprawdę bardzo, bardzo dużo szacunku. Oczywiście jakiś kustosz zrobiłby to trochę lepiej, może lepiej by te auta poustawiał, może lepiej by je wyeksponował. Natomiast przecież motoryzacja nie jest taka czysta, doskonała. Czasami trzeba się ubrudzić, czasami trzeba się schylić. Taki life. Odwiedźcie to muzeum, bo naprawdę warto. Subskrybujcie, bo też na pewno warto. Tymczasem piona, cześć.